Siemano, jak widać i słychać, dojechaliśmy do Miami. Dziewiąty dzień podróży. Ostatnio może mało mówiłem, ale z racji tego, że jesteśmy w pięknym, słonecznym, może nie do końca, ale na pewno ciepłym i dusznym Miami, no to wypada podsumować kilka dni. Ostatnie dwie noce mieliśmy okazję spędzić w Polonii na Florydzie. Najpierw przygarnął nas Marek z rodziną. Marek, wielbiciel rakiet, który polecił nam kilka ciekawych miejsc. Pozdrowienia. Następnie przygarnęła nas Kretka. Może kojarzycie? Powinniście kojarzyć. Ania ze swoim mężem. Sąsiedzi również przyłączyli się do ekipy powitalnej. No i spędziliśmy tam bardzo miło czas. Dziękujemy Wam również serdecznie. No a teraz dojechaliśmy do tego Miami, o czym wspominałem. Maluch zaliczył już przejażdżkę Ocean Drive i wszyscy właściciele Lambo, Ferrari, Bentleyów, 3 Royce'ów patrzyli właśnie na malucha, obserwowali z tych swoich niskich samochodów, co to tak bulgocze, co tam koło nich stoi, przejeżdża. Tak, to był nasz maluch. Największe poruszenie, najwięcej zdjęć jak zwykle z maluchem, najwięcej kciuków skierowanych do malucha, bo po prostu Lambo spotyka się tutaj codziennie, a nie codziennie przez tą najbardziej lansiarską ulicę, nie wiem, w Ameryce czy może na świecie, przejeżdżają maluchy. No i nasz robił furorę. Teraz idziemy jeszcze na spacer przez Ocean Drive, zaraz tam dojdziemy. No i ponagrywamy coś z tego Miami.
I won't be long. It's just for now. Oh, I'll come back here when time allows. Say my name in your phone. I'll be fine, but I don't know when I'll be back again.
I'll be back again. Keep my love close to yours. We'll lay down again once more when I get back again. I get back again. And it's so hard to live without your softest touch, your burning mouth, your burning mouth. I don't want to be alone, and it's too hard for you to ride along, so wait for me, and I'll be back again. But let me know if you feel a little lost, a little too real, and I'll come back again. I'll come back again. I guess I never really thought it through enough. I guess I never really thought it through enough. I guess I never really thought it through enough. Thought it through enough. Thought it through.
Siemano. Naszym kolejnym etapem jest Florida Keys, archipelag około 1700 wysp koralowych położonych na południe od Florydy, które tworzą łańcuch 240 km, są połączone ze sobą mostami i mosteczkami. My tam właśnie zaraz jedziemy. Co ciekawego można tutaj zobaczyć w jednej z najdalej wysuniętych wysp, Key West, jest na przykład dom Hemingwaya, który odwiedzimy. Jest na przykład najbardziej na południe wysunięty punkt Stanów Zjednoczonych. Po co tam jeszcze jedziemy? No na przykład, żeby zobaczyć Kubę. Przy dobrej widoczności można stamtąd dostrzec Kubę. Mam nadzieję, że nam się to uda. No i co? Nie marnujmy czasu, tylko jedziemy.
I won't be long. It's just for now. Oh, I'll come back here when time allows. Say my name in your phone. I'll be fine, but I don't know when I'll be back again. I'll be back again.
Keep my life close to yours. We'll lay down again once more when I get back again. I get back again. And it's so hard to live without your softest touch, your burning mouth, your burning mouth. I don't want to be alone, and it's too hard for you to ride along, so wait for me, and I'll be back again. But let me know if you feel a little lost, a little too.